Po prostu. I na czym to polega? No na tym to polega, że musisz mieć kilka elementów w internecie, po prostu pewne płaszczyzny, pewne aktywa, na które możesz ludzi przekierowywać, żeby ciebie polubili, poznali przede wszystkim, poznali, polubili, zaufali i chcieli zrobić z tobą biznes. Tak? W skrócie, tak? Nie będę wchodził tutaj w szczegóły, bo to zupełnie nie o to chodzi. Chcę, żebyś wiedział, co musisz mieć i to nieważne, czy ode mnie, czy od kogo innego, ale po prostu musisz się tego nauczyć, a jeśli nie nauczyć, to po prostu wdrożyć. Możesz to zlecić komuś i żeby ci to po prostu wdrożył. Oczywiście treść będzie twoja, plus minus twoja, tak, bo możesz jakby gotowe takie templatki, gotowe szablony, gotowe sprawdzone treści tam wrzucać, tak, które działają.